Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Konieczny. Jestem tutaj gospodarzem tego naszego dzisiejszego forum wraz z firmą Giant Laser, moja spółka Sun Capital. Tworzymy konsorcjum. Zaprosiliśmy także prelegentów z innych firm. Mamy gości tak naprawdę z Europy, bo mamy firmę Mailstore z Niemiec, mamy firmę Tributech z Austrii, mamy gości z IceWarpa, którzy pochodzą z Czech. Także mamy wydarzenie międzynarodowe w naszym Wrocławiu, Wrocławiu mieście I T, gdzie faktycznie nasza spółka, nasze konsorcjum, także Giant Laser jest firmą z tego miasta. Mam nadzieję, że wszyscy obecni tutaj na tym wydarzeniu wyciągną coś dla siebie, a nasze szkolenie Company Un Hacked będzie cieszyło się dużym powodzeniem wśród klientów i myślę, że jest naprawdę ciekawym rozwiązaniem w tej ofercie cyberszkoleń, które mamy w chwili obecnej na rynku. Zapraszam wszystkich do zapoznania się z naszą ofertą na stronie v r training kropka cloud. Serdecznie zapraszam i dziękuję obecnym za przybycie.
Jest, gratulacje.